Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj pogramy sobie trochę w Garry's Moda, albo będą to mody horrory, czy to zadziała, jak to działa i o co w tym chodzi, zobaczymy podczas gry. E, dzisiaj mam jakąś mapę, która nazywa się Hell... Hells Resort. No dobra. E, tutaj ogólnie chodzi o to, że, e, że ty, że ja i mój przyjaciel wybraliśmy się na, podróż, na jakąś tam podróż, prawda? Nasz silnik w samochodzie się nagle zatrzymał, musimy pójść do jakiegoś tam resortu, żeby coś tam i... I usłyszeć krzyk jakiejś kobiety, która krzyczy. E, tak. Muszę podgłośnie. E, drzwi się za mną zamknęły i teraz muszę uciec. Moją misją jest, żeby uciec z resortu. Nie wiem, co to jest w ogóle ten resort, ale to, to napiszecie mi pewnie w komentarzach. E, pierwszym coś tam jest rozwalenie pięciu krzyży i potem ucieknięcie. Ma sens? Ma sens. Nie mogę używać niczego innego niż crowbar, czyli to, co mam w ręku, czyli łom i flashlight, który mam na F. Ogólnie w ogóle nie, nie, nie ogarniam tej gry, więc nie czepiajcie się mnie, jeżeli będę miał coś nie tak. Jak mam... Eee, to... O, o, o! Jednak zadziałało, dobra, czyli na... E coś robi, aha, czyli E to było po prostu zwyczajne, zwyczajne, ja nie, ja nie, nie mówię, nie ogarniam tej gry, na E teraz wiem, że się robi interakcję z rzeczami. Mogę tak samo podnosić, mogę tym samym podnosić rzeczy różne. Popatrzcie, będę biegał z ławką przez całą grę albo bez ławki przez całą grą i po prostu będę się cieszył z tego, że mam ławkę i, i mieć ławkę będę. Tak. No dobra, zobaczymy ogólnie, o co tu będzie chodziło. Tak jak mówię, gram w ogóle w Garry's Moda. O Jezu, trzeci raz. Może czwarty, czekajcie, jeszcze trochę podgłośnie. Czy może ja mam po prostu cicho grę ustawioną? Opcje audio, bach, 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 głośno, głośno. Okej, sorry, miałem ściszoną grę w tym, w Windowsie. Jezu, teraz jest trochę za głośno. Okej, już powinno być okej. Okej, czyli coś nas wystraszyło, nie wiem co to było i nie chcę wiedzieć, szczerze mówiąc. I to są drzwi zamknięte. To też są drzwi zamknięte, pójdziemy tam, gdzie nas coś wystraszyło. Eee, musimy rozwalić pięć krzyży. Mam nadzieję, że nie muszę... O kuźwa! Że nie muszę tutaj chronić się przed jakimiś potworami, bo jeżeli tak, no to będę miał przerąbane. Bo... Jezu, jakie te dźwięki są głośne! <laughs> Dawno nie grałem w żaden horror, naprawdę ludzie, uwierzcie mi. Dawno nie grałem w żaden horror i się trochę odzwyczaiłem od strachu, a tak to ogólnie to, to grałem normalnie. No ale dobra, dobra, dam radę, dam radę, spoko ludzie, nie przejmujcie się. Ja sobie jakoś poradzę, nie przejmując się tym, mam nadzieję, że jakoś mój komentarz się nie zmienił, podczas gdy...
Podczas, prze, prze, przez tą malutką przerwę, którą miałem tak naprawdę. I że nie będzie się to jakoś zbytnio wam... O kuźwa! Nudziło! U ja pierdzielę. What? Czekajcie, czy, tu, tu gdzieś musi być krzyż. Chyba że to nie o to chodziło. A, ja muszę znaleźć może pięć takich tego czegoś. Mam tu może jeszcze jakiś obiektyw albo coś, escape, nic nie mogę. No dobra. No to nie, to, to najwyżej zobaczymy. Jeden znalazłem, tak? Jeden znalazłem. Czy coś jeszcze mam tutaj zrobić, nie mam pojęcia. Ale na pewno niedługo się dowiemy. Patrzcie, to jest ewolucja. Człowiek, znaczy małpa, potem człowiek, a potem... Cholera wie co. Tak, aha, dokładnie, tak. Dobra. Czyli mamy pierwszy krzyż jakby zaliczony. Czy to ma jakikolwiek sens? Eee. U, myślałem, że się jasno zrobiło, bo tak zaświeciłem, wszystko się nagle rozświetliło. Jezu, jaka ta gra jest dziwna. Dawaj. Born. Tu jest Y, jak Half-Life. Life. Gdzie w ogóle w Half, Half-Life jest Y? Dlaczego to w ogóle Y ma być? Takie odwrócenie Y jakby. Czy to ma jakikolwiek sens? Bo mi się nie wyda. Yeah. What's up? What? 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 To teraz ja tu trochę posiedzę, żeby nie było, że ja coś źle robię, ja tu trochę posiedzę i mam nadzieję, że się wszystko ustabilizuje, tak jak być... No dobra, nie, ja nie chcę tu siedzieć, idę stąd, walę to. O, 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 człowiek wiszący. On nie wisi, on na czymś... On wisi, no tak, tylko nie, on nie wisi, on lata. Dostałem kartę, jestem z siebie dumny. Tego kolca jestem pewien, że to nie było. Fuck. Mogę cię podnieść? Dobra, nie mogę. A łóżko mogę podnieść? Nie mogę, a szkoda. A bardzo, bardzo, bardzo bym chciał. Excuse me, czy ktoś tu jest? Czy ktoś tu jest? Chyba tu nikogo nie ma. A tu ktoś jest? O, jaki ładny obrazek. Uuu, jakie ładne obrazki. Dwa pany stojące sobie na mm, padającym czymś. Nie wiem, co to było, ale coś to na pewno było. Widać, że ktoś nie chce, żebym ja tam wszedł. To ja rzucę w niego e, krzesłem. No to nic mi nie robi. E, to ja nie muszę się w ogóle tym przejmować. Tych drzwi tu nie było. Łazienka zawsze świadczy o czymś złym. A, znalazłem.
Eee... Znalazłem. Rozwaliłem coś, co stało po środku. Nie wiem dokładnie, co to było, ale coś rozwaliłem. Mogę odkręcić wodę? Nie mogę. Ale znalazłem krzyżyk. Znowu, kolejny. Nie tak źle, naprawdę dobrze mi idzie, jakby nie patrzeć. Póki co mam już dwa na moim koncie. Won! Blokada głupia. O! What, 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 down. No, dobrze kucnąłem w miarę szybkiego czasu. Dawny. U, nie wiedziałem, że mogę deskę podnieść. I to też mogę podnieść. A myślałem, że ktoś za mną chodzi, albo nie wiem. Dobra, najważniejsze jest to, że tutaj był kolec, tak, to już wiemy. Tutaj coś było? Tu jest danger. Danger, lepiej do dangera nigdy nie wchodzić, ale ja wejdę, bo o to tutaj chodzi w tej grze, żeby wchodzić wszędzie, gdzie jest danger. Danger... Je, o Jezu! Jest niebezpieczny i do, dobrze, że tam był napisany danger, bo ja wiedziałem, czego mogę się spodziewać. Jeszcze mówiąc, nie wiem, co to było, jakiś golem latający, chodzący. Bardzo ładny dźwięk. Eee, dlaczego ta gra tak mnie nie lubi? O! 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 U, jak ładnie! Czekajcie, to ja pójdę do tamtego pokoju, gdzie były te krzyże najpierw, znaczy te, te pentagramy, o. O, to był zły pomysł! O, to był zły pomysł! O tak! Aż mi piznęło, bo aż mnie głowa zabolała. Aż wszystko mnie zabolało. Wszyściutko w dupę jeża mnie zabolało. Gówno! Potem zagramy w drugą część, bo jest tego sequel, tak jakby, taki sequel, wiecie, sequel. No dobra. Nie przejmujemy się tym, co było. Zamknę na wszelki wypadek drzwi. Yy, Devil's Flower. Kwiat demona, devila. Nie wiem, jak to jest. Devil to po polsku będzie co? Eee, nie wiem. Coś na pewno. Drugi. Rozwaliłem! Rozwaliłem! Drugi! Eee, o fuck, utknąłem. A fuck! O, jaki fuks. U, teraz wiem, żeby nie kucać w takich, takich tych, takich miejscach typu to. Bo to było niemiłe, głupie. Muszę jeszcze troszkę ściszyć, bo mnie strasznie ten dźwięk efektów. Może tutaj będą efekty, czekajcie.
Music, a no dobra, jest tylko music, no to gówno mi z musica, dobra. Nieważne. Eee, tak, ale rozwaliłem już dwa krzyże. Jeden był tutaj, drugi był w łazience, czyli te du ten duży krzyż w sumie tak naprawdę nic takiego nie oznaczał, co mógł, mógłby oznaczać. Then he hits west just to find his family killed. Be right soul. Aha, no dobra. W sumie nic nie zrozumiałem. O! What to są łazienki? Jakie dziwne drzwi. Pierwszy raz widzę takie drzwi w łazienkach. O masakra. I nie ma niemal szyby, która by wskazywała na to, kim jestem. O! I drzwi się same zamykają. No to jest normalnie pełen luksus. Jakby nie patrzeć. Tak naprawdę. W tym... W tym rzeczu. W tym rzeczu jest pełen luksus, naprawdę. W tym kiblu. O, kibel. Właśnie, tego słowa mi brakowało. Mogę tam iść? Gówno, nie mogę. Chyba że... Czekajcie. What? What? Widzieliście? Zaświeciło mi się ten. Jak to się nazywa? Ekran. O, ekran mi się zaświecił. Ja wskoczyłem tam na górę. Normalnie jakby się ktoś spodziewał, że tam można się wskoczyć się. Idę tutaj. O, tu byłem. O, tu byłem. Tu też byłem? Tu nie byłem, ale ręka mi się trzęsie. U, ja się boję do niego po... O! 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 Fuck! O, fuck! Jak dobrze tu wlazłem! O! Chciałem mnie z... Chciałem mnie zabić te kartony. Czekajcie, bo może być w którymś ze skrzyń, może być... Może... Tak. W którymś ze skrzyń może być... Chciałem powiedzieć krzyż, ale niestety gówno znalazłem tak naprawdę. Chyba że na ziemi gdzieś będę leżał w którymś z tym pokoju, no bo... Niby po co byłby ten pokój otwarty? Open. Open. Break the devil crow. O, tu jest wyjście. Okej, spoko, rozumiem. Czyli tu jest wyjście z całego szpitala, tak jakby, tak? Tu jest zamknięte. Spoko, Maroko się zmierzy na oko. Mogę iść tu? Mogę iść, no jasne, że mogę iść. Czemu ja bym nie muszę iść? O, what? Won? To nie był mój cień. Okej. Obroniłem się jakoś. O, super! Doszedłem do konsol, mogę sobie pograć w jakiś, nie wiem, Garry's Moda sobie mogę na przykład pograć. O tak! O tym marzyłem cały dzień. No, no seryjnie, co ja tutaj mogę z tym zrobić? Nic, naprawdę nie ma tutaj żadnego krzyża ani nic, fajnie. Idę szukać dalej moich, moich znaków wieczystych. What? Czekajcie, złe drzwi, ale tu też mogę iść.
Chociaż... Czy to jest taki dobry pomysł? Dobra, wiemy przynajmniej, że tutaj nic nie ma. Ale ciągle wydobywają się z dupy jakieś dziwne dźwięki, które kompletnie mnie nie interesują, bo ja bym chciał tylko stąd wyjść jak najszybciej, żeby już dwa krzyże zniszczyłem. Jeszcze tylko trzy. Rooms jeden sześć. Tutaj na pewno byłem. No bo tutaj są pootwierane drzwi. No to tak, tutaj na pewno byłem. A gdzie, skąd ja w ogóle przyszedłem? Powiedzcie mi proszę. Ja przyszedłem, proszę was, z... Stąd? Nie, ale tu też byłem. Tu też, tu też, tutaj też byłem, tak. Aha. I niestety tutaj są zamknięte drzwi, przez które niestety, ale nie mogę przejść. I tu były otwarte drzwi, tu były zamknięte. Room siedem dziewięć są zamknięte. Dlaczego one są zamknięte? Nie mam zielonego pojęcia. Ale bardzo, ale to bardzo chciałbym wiedzieć. I tym samym e, Hells Resort. Where... No i teraz do mnie pisze, super. Teraz nie mogę gadać, sorry. Czekajcie. Musiałem, mogłem się zrobić na offline. U, nie, ten przycisk już znam. Mogę tam jakoś naprawdę wejść, strzelić? <gasps> To tak mi się zaświecił wtedy ekran. No rozumiem, bo ja wstałem. U, jakie chamstwo. No nie mogę tu iść, no nie mogę, po prostu nie mogę. Nawet drzwi nie mogę rozwalić ani nic. A bardzo by się to przydało. Może muszę jakiś kod tutaj napisać. Nie. Na pewno nie, zdecydowanie nie. Aaaa, fuck muku fuku. Fuck muku huku. Może w jakimś kiblu będzie ten. Krzyż. O! To? O, won. Tu. Nic nie mogę zrobić. Nic nie mogę zrobić. Tak, to ja wydałem z siebie ten dźwięk, tak, żeby was nie straszyć, to powiem, że tak, to ja. Chociaż tak naprawdę to nie byłem ja, ale i tak was chcę wystraszyć, że to niby byłem ja, a to nie ja. Tak naprawdę wiecie chyba, o co mi chodzi, prawda? Bo ja nie wiem, o co mi chodzi, a jakby wiecie, to bardzo dobrze, bo ja nie wiem, o co mi chodzi, ja nie wiem. Jej! Joju, ile tu jest korytarzy magicznych. Tu są drzwi, w których jeszcze nie byłem. A, w dupę. W dupę. Wiedziałem, że tu nie byłem, bo tu nie mam po co iść, szczerze mówiąc. Muszę się chyba wrócić do tego, gdzie był ten wielki krzyż, taki wielki, wielki, wielki. Born, born, born mnie nie interesuje, born.